Cześć, nazywam się Maria i mam sześćdziesiąt dwa lata. Nigdy nie sądziłam, że będę opowiadać tak bolesną historię o mojej własnej córce. Ale jeśli moje doświadczenie może komuś pomóc zrozumieć, jak daleko może posunąć się niewdzięczność, to warto podzielić się tym wszystkim z wami. Czy kiedykolwiek myślałeś, że własne dziecko może się przeciwko tobie obrócić? Ja nigdy nie sądziłam, że moja trzydziestopięcioletnia córka, której dałam wszystko, pewnego dnia wejdzie do mojego domu, zerwałaby mi z szyi naszyjnik po babci i zażąda dokumentów własności hotelu rodzinnego. To, co się stało potem, przewróciło moje życie do góry nogami. Jeśli chcesz poznać całą tę niewiarygodną historię, zostaw subskrypcję i skomentuj poniżej, czy miałeś podobne doświadczenia z własnymi dziećmi. Twoje wsparcie pomaga mi dzielić się takimi prawdziwymi historiami. Był piękny wrześniowy poranek. Siedziałam w swojej kuchni, popijając kawę i czytając gazetę, gdy usłyszałam energiczne pukanie do drzwi. Otworzyłam i zobaczyłam Karolinę, moją córkę, ale wyglądała inaczej niż zwykle. Jej oczy płonęły dziwnym blaskiem, a uśmiech na twarzy wydawał mi się niepokojący. Dzień dobry, mamo, powiedziała, wchodząc bez zaproszenia. Musimy porozmawiać. Zaprowadziłam ją do salonu, gdzie usiadła na sofie z pewną siebie miną, której nigdy wcześniej u niej nie widziałam. Zaczęła mówić o tym, że ma nowe spojrzenie na życie, że przeczytała książki o sukcesie i że zasługuje na więcej w życiu. Mamo, ten naszyjnik, który nosisz, wskazała na złoty łańcuszek z zawieszką w kształcie serca, pamiątkę po mojej babci. To jest moje dziedzictwo. Nie zdążyłam nawet zaprzeczyć, gdy poderwała się z sofy i jednym ruchem zerwała mi naszyjnik z szyi. Łańcuszek pękł, a ja poczułam fizyczny ból, ale to, co powiedziała potem, bolało jeszcze bardziej. I chcę dokumenty własnościowe hotelu. Teraz. Przez chwilę myślałam, że to jakiś żart, ale gdy zobaczyłam jej zdeterminowaną twarz, zrozumiałam, że mówi poważnie. Moja własna córka właśnie mnie okradła i zażądała mojego majątku. Żeby zrozumieć, dlaczego jej żądanie było tak absurdalne, muszę opowiedzieć wam o naszym hotelu. To nie był żaden luksusowy obiekt. To był skromny, rodzinny hotel na dwanaście pokoi w małym miasteczku w górach. Zaczęło się trzydzieści lat temu, gdy z mężem Stefanem kupiliśmy stary dom. Był w opłakanym stanie, ale mieliśmy marzenie. Stefan pracował jako mechanik, ja jako nauczycielka w miejscowej szkole.
Każdą wolną złotówkę odkładaliśmy na remont. Pamiętam te pierwsze lata. Stefan wstawał o piątej rano, żeby przed pracą malować ściany lub naprawiać instalacje. Ja po powrocie ze szkoły gotowałam, sprzątałam i pomagałam przy robotach budowlanych. Karolina była wtedy małą dziewczynką. Miała może pięć lat, gdy zaczęliśmy ten projekt. Pierwszy pokój dla gości otworzyliśmy po dwóch latach. Pamiętam radość, gdy przyjeżdżała pierwsza rodzina na weekend. Karolina biegała po korytarzach, pomagając mi nosić ręczniki i witając gości. Wydawało się, że kocha to miejsce tak samo jak my. Przez lata hotel rozrastał się powoli. Dokładaliśmy pokoje, modernizowaliśmy łazienki, budowaliśmy mały taras z widokiem na góry. Stefan zmarł pięć lat temu na zawał serca, pracując przy naprawie dachu. Zostałam sama z hotelem, który był nie tylko naszym źródłem utrzymania, ale też naszą dumą i dziełem życia. Karolina, już dorosła, rzadko nas odwiedzała. Miała swoje życie w Warszawie, pracowała w korporacji, wyszła za mąż za Marcina, mężczyznę, którego nigdy specjalnie nie lubiłam. Coś w jego oczach mi nie odpowiadało. Po tym incydencie z naszyjnikiem całymi nocami nie mogłam spać, zastanawiając się, gdzie popełniłam błąd w wychowaniu Karoliny. Czy za bardzo ją rozpieściłam? A może za mało czasu jej poświęciłam, koncentrując się na budowie hotelu? Karolina zawsze była dzieckiem, które dostawało to, czego chciała. Pamiętam, jak w podstawówce płakała, bo koleżanka miała lepsze buty sportowe. Nazajutrz pojechaliśmy do miasta i kupiliśmy jej dokładnie takie same. Gdy chciała iść na kosztowne korepetycje z angielskiego, pracowałam dodatkowe godziny, żeby móc jej to zapewnić. Na studiach płaciłam jej za mieszkanie w Warszawie, choć oznaczało to, że sama musiałam ograniczyć wydatki do minimum. Pamiętam, jak przez pół roku jadłam głównie ziemniaki i kapustę, żeby móc wysyłać jej pieniądze na życie. Gdy się zaczęła spotykać z Marcinem, próbowałam być otwarta. Zapraszałam ich na święta, starałam się poznać jej partnera. Ale Marcin zawsze wydawał mi się obłudny. Mówił słodko, ale w jego oczach widziałam chłód. Karolina była w nim zakochana i nie chciała słuchać moich wątpliwości. Ślub mieli skromny, ale ja pokryłam większość kosztów. Myślałam, że robię to dla szczęścia mojej córki. Teraz zastanawiam się, czy nie uczyłam jej przez te wszystkie lata, że może brać bez dawania czegoś w zamian. Może popełniłam błąd, nie ucząc jej wartości pieniądza i ciężkiej pracy.
Może za bardzo ją chroniłam przed trudnościami życia. Stefan czasami mówił, że jestem za miękka dla niej, ale ja chciałam, żeby miała lepsze życie niż ja. Trzy dni po incydencie z naszyjnikiem dostałam telefon od Marcina, męża Karoliny. Jego głos brzmiał oficjalnie, niemal jak adwokata. Pani Mario, musimy się spotkać. Karolina jest bardzo zdenerwowana po waszej ostatniej rozmowie. Zdenerwowana? To ja zostałam okradziona we własnym domu, a ona była zdenerwowana? Umówiliśmy się w kawiarni w centrum miasta. Marcin przyszedł z teczką pełną dokumentów i laptopem. Nawet nie pozdrowił mnie ciepło, od razu przeszedł do rzeczy. Karolina ma prawo do dziedzictwa. Ten hotel to część majątku rodzinnego, a ona jest jedyną córką. Tłumaczyłam mu, że jeszcze żyję i nie planuję rozdawać majątku, że hotel to moje źródło utrzymania i że ciężko na niego pracowałam, ale on miał przygotowaną odpowiedź na wszystko. Pani już ma sześćdziesiąt dwa lata. Czy nie uważa pani, że to dobry czas, żeby przekazać biznes młodszemu pokoleniu? Karolina i ja mamy plany modernizacji, które mogłyby znacznie zwiększyć zyski. Wtedy zrozumiałam, że to nie był tylko pomysł Karoliny. Marcin miał to wszystko zaplanowane. Pokazał mi nawet projekt przebudowy hotelu. Chcieli go rozbudować, dodać spa i podnieść ceny. W ich wizji nie było miejsca dla mnie. A gdzie ja miałabym mieszkać? Zapytałam. Mogłaby pani wynająć mały apartament w mieście. Z zysków z hotelu będzie pani miała zapewnioną godną emeryturę. Godną emeryturę? W moim własnym hotelu miałam być gościem. Gdy odmówiłam, Marcin zmienił ton. Stał się agresywny, mówił o tym, że jestem egoistką, że nie myślę o przyszłości córki, że są młodzi i mają prawo do swojego miejsca w życiu. Proszę się dobrze zastanowić, pani Mario. Możemy to rozwiązać polubownie albo będziemy musieli skorzystać z pomocy prawnika. Gdy opowiedziałam o całej sytuacji mojej siostrze Teresie, nie mogła uwierzyć w to, co słyszy. Maria, czy ty dobrze słyszałaś? Karolina zerwała ci naszyjnik babci Józefy? Teresa była o trzy lata starsza ode mnie i zawsze była moją najbliższą przyjaciółką. Pamiętała Karolinę jako małą dziewczynkę, która uwielbiała słuchać historii o naszej babci. Ten naszyjnik nie był nawet szczególnie cenny. Miał wartość sentymentalną. To nie jest normalne, Maria. Coś się z nią dzieje. Albo ten jej mąż ma na nią zły wpływ.
Mój brat Józef mieszkał w Krakowie i rzadko się widywaliśmy, ale gdy zadzwoniłam do niego, był równie wstrząśnięty. Pamiętasz, jak Stefan i ty przez lata harujecie przy tym hotelu? Jak Karolina w ogóle może żądać czegoś, na co nie zapracowała? Najtrudniej było rozmawiać z kuzynką Ewą, która mieszkała w naszym miasteczku. Znała Karolinę od dziecka i zawsze uważała ją za słodką dziewczynkę. Może po prostu potrzebuje pieniędzy. Może mają jakieś problemy finansowe i nie wiedzą, jak ci o tym powiedzieć. Próbowałam tłumaczyć Ewie, że to nie była prośba o pomoc. To było żądanie połączone z kradzieżą. Ale Ewa, która sama nie miała dzieci, nie mogła zrozumieć, jak własne dziecko może postąpić tak z rodzicem. Najgorzej zareagował mój sąsiad, pan Stanisław, który znał naszą rodzinę od lat. Gdy opowiedziałam mu o całej sytuacji, pokręcił tylko głową. Pani Mario, to już nie są te czasy, kiedy dzieci szanowały rodziców. Dzisiejsza młodzież myśli, że wszystko im się należy. Po dwóch tygodniach ciszy Karolina w końcu do mnie zadzwoniła. Jej głos brzmiał dziwnie, jakby była zmęczona lub smutna. Mamo, może powinnyśmy porozmawiać z kimś z zewnątrz. Marcin znalazł psychologa, który specjalizuje się w konfliktach rodzinnych. Zgodziłam się, bo wciąż miałam nadzieję, że uda się coś naprawić. Może profesjonalna pomoc pozwoli nam zrozumieć, co się stało z naszą relacją. Psycholog, doktor Kowalski, przyjął nas w swoim gabinecie w Warszawie. Była to staranna, spokojna osoba, która na początku rozmawiała z nami osobno, a potem razem. Gdy opowiedziałam mu o incydencie z naszyjnikiem i o żądaniach dotyczących hotelu, przez długą chwilę milczał. Pani Mario, jak długo córka była finansowo zależna od pani? Odpowiedziałam szczerze. Praktycznie do momentu, gdy skończyła studia. A nawet potem, gdy potrzebowała pieniędzy na remont mieszkania lub na wakacje, zawsze mogła na mnie liczyć. A czy Karolina kiedykolwiek musiała sama zarobić na coś ważnego dla siebie? Zrozumiałam, że prawdopodobnie nie. Wszystko, czego chciała, dostawała ode mnie lub od Stefana. Gdy przyszła kolej na Karolinę, jej wersja historii była zupełnie inna. Mama zawsze była kontrolująca, nigdy nie mogłam podejmować własnych decyzji. A ten hotel to nie tylko jej zasługa. Całą rodziną pomagaliśmy przy jego budowie.
To była nieprawda, ale nie przerywałam. Karolina opowiadała, jak trudno jej było dorosnąć w cieniu wielkiego projektu rodzicielskiego, jak czuła się zaniedbywana, gdy rodzice koncentrowali się na biznesie. Psycholog próbował pomóc nam zrozumieć nasze perspektywy, ale szybko stało się jasne, że Karolina nie szukała porozumienia. Szukała usprawiedliwienia dla swoich działań. Czy może pani sobie wyobrazić kompromis? Zapytał doktor Kowalski. Na przykład częściowe przekazanie zarządzania hotelem? Nie, odpowiedziała Karolina zdecydowanie. Chcę pełnej własności. Po nieudanej mediacji Marcin dotrzymał swojego słowa i zatrudnił prawnika. Dostałam oficjalne pismo, w którym Karolina żądała uznania swojego prawa do dziedziczenia za życia rodziców i natychmiastowego przekazania hotelu. Mój prawnik, pan Nowak, od razu uspokoił mnie co do prawnej strony sprawy. Pani Mario, to jest absurd. Dopóki pani żyje, nikt nie może żądać od pani przekazania majątku. Co do kradzieży naszyjnika, to już jest sprawa karna. Ale ja nie chciałam iść na policję. To wciąż była moja córka. Konsekwencje emocjonalne były o wiele gorsze od prawnych. Przestałam spać, schudłam osiem kilogramów w ciągu miesiąca. Goście w hotelu pytali, czy wszystko w porządku, bo wyglądałam źle. Najgorsze były noce, gdy leżałam w łóżku i zastanawiałam się, gdzie popełniłam błąd. Czy gdybym była bardziej stanowcza, gdy była mała, nie doszłoby do tego? Czy gdybym nie dawała jej wszystkiego, czego chciała, nauczyłaby się szacować to, co ma? Przestałam też chodzić do kościoła, bo nie mogłam znieść współczujących spojrzeń sąsiadów. W małym miasteczku wszystkie wieści rozchodzą się błyskawicznie, a historia o niewdzięcznej córce była zbyt soczystym tematem do plotek. Teresa przyjeżdżała do mnie co weekend, próbując mnie pocieszyć. Mówiła, że to przejdzie, że Karolina się opamiętać, ale ja już wiedziałam, że nasza relacja została zniszczona na zawsze. Przez trzy miesiące nie miałam żadnego kontaktu z córką. Nie zadzwoniła nawet w moje urodziny. Została tylko prawnicza korespondencja i wzrastające rachunki za usługi prawne. W grudniu dostałam telefon od nieznajomego numeru. To była Aleksandra, koleżanka Karoliny z pracy. Pani Mario, może nie powinnam tego robić, ale muszę pani powiedzieć. Karolina i Marcin mają poważne problemy finansowe. Marcin zainwestował ich oszczędności w jakąś podejrzaną firmę i wszystko stracili. Oni są w ogromnych długach.
Nagle wszystko zaczęło się układać w całość. Żądania dotyczące hotelu, agresywne zachowanie Marcina, desperacja w oczach Karoliny. Nie chodziło o dziedzictwo czy sprawiedliwość. Chodziło o pieniądze. Tydzień później Karolina w końcu zadzwoniła. Płakała przez telefon. Mamo, przepraszam. Zrobiłam coś strasznego. Marcin mówił, że to jedyne wyjście, że mamy prawo do hotelu, że ty i tak jesteś już stara. Słuchałam jej płaczu i czułam mieszankę gniewu i litości. To wciąż była moja córka, ale kobieta, która zerwała mi naszyjnik babci, była mi kompletnie obca. Jeśli ta historia cię poruszyła, koniecznie subskrybuj kanał i podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Czy też mieliście podobne sytuacje z dziećmi lub rodzicami? Razem możemy się wspierać w trudnych rodzinnych sytuacjach. Ta historia nauczyła mnie, że miłość rodzicielska ma swoje granice, a niektórych błędów nie da się naprawić przeprosinami. Hotel został przy mnie, ale straciłam coś o wiele cenniejszego. Wiarę w to, że rodzina to najważniejsze w życiu. Czasami najbliżsi ludzie potrafią zranić nas najbardziej, a zaufanie, gdy zostanie złamane, bardzo trudno odbudować. Dziś Karolina mieszka w wynajmowanym mieszkaniu w Warszawie. Rozwodzi się z Marcinem. Czasami dzwoni, ale nasze rozmowy są krótkie i pełne niewypowiedzianych pretensji. Może kiedyś uda nam się to wszystko naprawić, ale na razie żyjemy jak obce sobie osoby, które kiedyś były rodziną. To jest moja historia. Bolesna, ale prawdziwa. Mam nadzieję, że nikomu z was nie przydarzy się nic podobnego.